Dzień dobry, kuchnia kulinarna w Miejskim Domu Kultury działa i do nas ostatnio zaglądają bardzo fajni goście, a dzisiaj zaprosiłam sołtyskę naszej wsi Cisie, Asię Hepner. Asia wyskoczyła dzisiaj do nas.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Asieńka będzie przygotować nam dzisiaj coś słodkiego. Przywiozła nam tutaj wyjątkowe foremki i będą tutaj
Orzeszki włoskie zrobione, upieczone i z kremem potem.
i z kremem, tak?
Tak.
Czyli co, zabieramy się za robienie ciasta.
Tak.
Kochanie, oddaję Ci głos, mówisz, co trzeba przygotować.
Do ciasta dajemy 3 szklanki mąki, dwie mam wsypane, wsypuję trzecią szklaneczkę mąki. Do tego 1/4 szklanki cukru, ćwiartka drożdży rozrobiona w 2 łyżkach śmietany. Do tego, proszę bardzo, ja do tego wbijam cukier waniliowy, nie, połowę cukru waniliowego, resztę zostaje do kremu.
Ja mogę Ci to rozrobić? Tak. Cały? Troszeczkę. Mhm. Tak.
Łyżeczkę jeszcze do tego proszku do pieczenia.
Oj, taką solidną łyżeczkę.
No, łyżeczka.
Mhm.
I do tego dajemy 3 żółtka.
I? Czyli wybijamy, tak?
Wybijamy, białka zostaną, a
Mamy wyjątkowe dzisiaj jajka, bo to są twoje, od twoich kurek.
jajka swojskie.
No proszę, wiadomo. A to będą bardzo pyszne. A czy potem białka będziemy używać, czy raczej nie będą?
Białka nie będą używane, można zużyć sobie do czegoś.
Bezy zrobimy.
Bezy. No albo bezę Pawłową taką jest na torcik, bardzo dobra też.
Mhm. Ja myślę, że to już, tak?
Ja już to zabieram, tylko to trzecie żółtko dołożę do tego.
Mhm. Dobrze. Proszę Cię bardzo. Ale tam jeszcze w rondelku masz masło rozpuszczone, tak?
Tak, zaraz wleję masełko, tylko masła rozpuściłam pół kostki masła
Ale ile tego masła rozpuściłaś? Masła lub margaryny?
lub margaryny i wlewam też do tego wystudzone.
Wystudzone. Mhm.
I do tego jeszcze wlewam te drożdże rozpuszczone w 2 łyżkach śmietany.
Śmietany, ale z tego co wiem, to była to śmietana gęsta.
Śmietana gęsta, kwaśna.
Dobrze, że przywiozłaś śmietanę gęstą, bo ja kupiłam słodką, która się nie nadaje się po prostu na to.
Nie. W gęstej śmietanie. No i wyrabiamy ciasto.
Mhm. Solidnie wyrabiamy po domowemu.
Ale jeszcze proszę do tego 2 łyżki oleju.
Proszę bardzo. Ja tu służę pomocą. Zawsze się czegoś nauczę.
I jeszcze jedno.
I zrobię. Obiecuję, że zrobię na pewno.
O, no są bardzo dobre.
Ale wiesz co, no chyba na pożyczki pójdę do ciebie.
Dobrze. Nie ma sprawy.
<laughs> Po te foremki, bo...
Po foremki można.
No właśnie, bo powiem ci, że no mówię, jak ona będzie te orzechy, ja to myślałam, że to będzie w łupinach włoskich, po orzechach coś tam nakładać.
Nie, ja to wyrobię i normalnie wałkuję takie małe wałeczki, jak na kluski, jak się robi kopytka, te wałeczki kroję. Troszkę jest za gęste.
Tak. Czyli co możemy zrobić?
Możemy dodać może śmietany.
A jak wiesz co, a jakbyśmy właśnie ciastem wyskrubały, a tu jeszcze jest, a jakbyśmy więcej śmietany dodały, możemy też?
Można, można. Można to nie podnieść.
A mleko?
Nie, mleka nie. Można dodać z pół łyżki śmietany.
Dobrze. To ja idę po śmietanę, a ty tutaj baw się ciastem.
Proszę bardzo. Ja się pobawię ciastem, ale jest troszkę za gęste, także musimy dołożyć śmietany.
Dobrze, ja mam śmietanę. Może ja bym...
Można tą łyżką wziąć, nic się to nic, to nic.
Ale to będziesz mieć śmietanę z drożdżami. Do zupy też może być? Łyżkę?
Starczy.
Proszę bardzo.
I już.
Nie jest źle.
No i to będzie takie, o, prawie będzie.
Mhm. Wiesz, kobiety zazwyczaj mają to, że na przykład jak robią ciasto, to one to ciasto czują w rękach, tak?
Nie, ja to też zawsze robię według uznania. Nigdy jak tam coś przepisem, ale jak trzeba coś dodać, to można dodać i tyle.
No właśnie, bo przepis przepisem. Tak. I wiesz, czego nie mogę robić tego ciasta jak gdyby w rękawiczkach, bo się tego ciasta nie czuje.
Nie da się zrobić w rękawiczkach, ale jeszcze można dodać jedną łyżkę oleju do tego, bo to też zależy od mąki.
Nie da się właśnie. Mhm.
Jedna mąka mniej pobiera tego.
Rozumiem. A teraz?
Teraz jeszcze łyżkę oleju i to będzie, ja mówię, no na wyczucie przeważnie.
Dobrze. Na wyczucie.
Ale mówię, to zależy też od mąki.
Ale wiesz co, ja bym to jeszcze tutaj tą śmietanę zebrała, bo to szkoda tej śmietany, słuchaj, do tego ciasta, bo to wszystko przecież daje smak. No wiem, my jesteśmy kobiety bardzo oszczędne, w związku z tym wszystko wykorzystujemy, co jest w domu, prawda, żeby nie wyrzucić, bo to grzech.
Oszczędzamy, tak. Tak. Z wszystkiego się coś zrobi, nawet takie.
Prawda? Tak. Ale potem smacznie się zje i...
I to jest takie ciasto.
Mogę dotknąć?
Proszę bardzo.
Rozumiem. No fajne, ale cieplutkie.
No i teraz dajemy to ciasto na stolnicę.
Czyli ja pozbywam się tego tak na szybko. Poczekaj, poczekaj. Robimy porządek. Mhm.
To jest taka właśnie prawdziwa kuchnia na żywo.
Tak.
Bardzo mi się to podoba.
Do tego mamy takie urządzenie,
Bardzo. Mhm.
w którym się bardzo szybko robi.
A my zapraszamy też do zrobienia sobie takiego zielnika w szkle.
Bardzo ładnie.
Tak. I teraz co dalej?
Przełożymy, żeby było widać na nagraniu.
Mhm.
Tutaj.
Proszę bardzo.
I rwiemy sobie takie kawałeczki.
Nasza stolnica. A ja też mogę?
Można, o.
To ja robię z tobą.
Też zobacz, tu jeszcze jest.
Czy co, toczymy wałeczek?
Wałeczki robimy.
No to trzeba byłoby może jeszcze... Jakie to jest ciasto? Kruche? Jakie ono?
To jest kruchodrożdżowe, bo tu jest tak i proszek do pieczenia, i drożdże.
Aha, no właśnie. Rozumiem.
I to jest takie o.
Mhm.
Takie małe wałeczki się porobi.
A coś mi się to rozsypuje.
No mówię, tak jakby można jeszcze coś dołożyć do tego jeszcze.
Czyli jak się... A to może jeszcze przerobimy?
Jak jest suche, to może proszę jeszcze dać tutaj jeszcze łyżkę śmietany do tego i będzie.
Śmietany? Mhm.
No ja mówię, no to zależy od mąki. Tak mąka wciąga.
Czyli ono powinno być jednolite, to ciasto, tak?
Jednolito, żeby się dobrze rozłożyć rozwatek.
Tak. Mhm, rozumiem. Ale dołożymy.
No i będzie.
A co na żywo, to na żywo, zawsze się czegoś można douczyć, że jak czegoś dołożymy za dużo,
To można, jak będzie za rzadkie, można dosypać mąki i to nam takie wychodzi.
mąki. Tak jest. Czyli mąkę mamy jeszcze? Mamy mąkę.
Jest, mąki jest dużo.
No to jest taki przepis, jak dużo tego wychodzi, powiedz.
Tego wychodzi chyba ze 60 sztuk
Mhm, mhm.
orzechów.
Ze 60 sztuk.
Bo to wychodzi z 5 takich form, ale to się łączy razem, tam jest 24 sztuki na jednym.
Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, 24. Właśnie policzyłam.
No i teraz będzie dobre.
Mhm. Jeszcze to mąką podsypiemy? Nie potrzeba, tak?
Nie potrzeba mąki, pozbieramy tylko wszystko,
Bo to nawet się nie przylepia do stolnicy.
co tam, no nie powinno się przylepiać, bo tu jest i olej, i to tak, że to nie powinno być.
Mhm.
Ja mówię, no teraz powinno być dobre i wałeczki takie się...
A wiesz, ja będę mieć przy okazji doświadczenie. A powiedz, ty tak sołtysujesz, który rok już w tym naszym lokalu?
A już chyba szósty.
Aha, zaufali ludzie.
To drugą kadencję sobie pracuję.
No. To bardzo ciężka praca.
Ciężka. Z ludźmi jest naprawdę ciężko. Ludzie sami nie wiedzą czasami, wiesz co chcą, no.
Tak. No rozumiem, no ale to zawsze trzeba iść na jakieś takie porozumienie, tak?
To zawsze tam jakoś się dojdzie. To nie musi być, nie wiem,
No wiesz, gdybyś była złym sołtysem, to by cię na drugą kadencję nie wybrali.
nie wybrali.
Co teraz, kochana?
O, to takie malutkie te się kroi i to się wrzuca.
Takie, bo to już jest za duże.
No, nie, to takie maciupeńkie, bo to jest, wiesz.
Czyli to na pół? O rany.
No, No nawet nie trzeba, bo to można takie wrzucić.
I aha, bo to jak się przyciśnie, rozumiem.
I to wszystko takie.
Tak, ja spróbuję dwie.
Możesz zobaczyć.
Ale łapki będą fajne, tłuściutkie, nasączone.
Dwa. Tak, tak, natłuścimy ręce.
Natłuszczenie jest naturalne, polecamy serdecznie.
Aż gdzieś to tam włączymy, już włączamy, już możemy włączyć.
Czy, no właśnie, możemy włączyć, tak?
Tak, przykrywam to, włączamy.
Dobrze. I dopiero jak jest ciepłe, to wrzucamy, to ja się biorę za włączenie.
Ciepłe wkładamy, tak. Proszę bardzo.
A ty rób kuleczki.
Ach, ja to czasami jak mi się...
Odstawię czajnik.
Czasami robię kuleczki, czasami to tak jak ukroi się, tak jest.
No rozumiem.
Taki.
Przecież tu chodzi bardziej, myślę, że chodzi bardziej o smak, wygląd też, no ale jak to się później...
Ale to i tak trzeba później troszeczkę
Ja mam pytanie, a jak już nałożysz do tych foremek nadzienie, które będziesz robić, to potem one już co?
Tak?
Można czymś jeszcze obtoczyć?
Są gotowe, no.
Nie potrzeba.
Nie, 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 nie.
Dobra, włączam urządzenie nasze, kochane.
Proszę.
Tak. Dobrze. I teraz już, aha, bo tu teraz trzeba toczyć kuleczki.
Tak, bo to musi być na każdy ten.
Ojej.
Także trzeba to szybko.
20, no tak, szybko trzeba.
24.
Nie no, naszym sposobem to będzie dobrze.
Ale kuleczek nie. Kuleczki to są raczej takie bardziej podłużne, bo te...
Czyli kuleczki nie.
Nie, nie, bo tu są takie, bo tu są miseczki podłużne.
Okej. No właśnie, dlatego
Nie jako kuleczka, tylko o, tak, wałeczki, takie mówię, takie malutkie kluseczki.
wałeczki, toczymy wałeczki. Okej, to robimy wałeczki. Słuchajcie, jak to fajnie. Wszystko nam tu idzie. Oj, polecamy, polecamy zabawę. Dzieci by nam się tu przydały z przedszkola do toczenia wałeczków różnego rodzaju.
Tak, tak, tak. No zawsze mi córka pomaga w tym toczeniu tych wałeczków, bo to wiesz co, nie idzie nadążyć, bo to moment włożysz i zaraz trzeba wyjmować.
Kasieńka twoja. Pozdrawiamy w takim razie córunię Kasię. Fajna dziewczyna, ale ona w ogóle, pochwal się, co ona robi w swoim życiu.
No Kasia dużo robi, <laughs> dużo pomaga.
To znaczy, Kasia piecze z tego, co wiem.
Lubi gotować, niestety.
Uwielbia.
I to ją gubi.
Ojej. Nas w ogóle jedzenie gubi, bo my lubimy jeść, lubimy, wiesz...
<laughs> Jedzenie. Oczywiście, no wszyscy lubią, jeszcze jak jest dobrego, coś, jakieś nowości próbować, no to ona jest do tego bardzo, bardzo dobra.
Tak, no. Jakieś coś dobrego. <laughs> No. No i dobrze. I co teraz? Właśnie. Asiu, może ja już trochę się usunę z tym.
O, i tak zrobimy.
Tak.
I troszeczkę pierwszym razem posmarujemy lekko.
I? A wiesz co? A Nie potrzeba szklanki, żeby tam olej przelać?
Nie.
Nie.
Nie, nie, ja to tylko raz poleję na pędzelek i koniec.
Mhm. Mhm. Aha, ciach, ciach, ciach.
Tak, a tutaj te też o.
Te też. No, urządzenie bardzo mi się podoba. Powiem ci, tak, tak, bo no i dużo wychodzi za jednym razem, 24.
Także to jest koniec. No i ładujemy, ładujemy bez...
Mhm.
Bo to nam powychodzi, to się zaraz zrobią.
Tak. Tak, proszę.
O.
No faktycznie dużo wchodzi.
No bo mówię, 24 jest na
No i teraz, dobrze, no ale jak długo to pieczysz? 10 minut?
Ale moment, ja się obejrzę i to już jest gotowe.
Bo ja nie zdążę tych następnych 20.
No dlatego zawsze mi córka pomaga, żeby to zrobić, bo to będzie zaraz.
Rozumiem. Rozumiem. No to słuchajcie, my pieczemy. Na efekty musicie troszkę poczekać. Zapraszamy Was na chwilę, bo pracy mamy dużo.
Ale może poczekamy, żeby zobaczyli, jak to jest pierwszy raz.
Pierwszy raz? Aha, bo to ma czas.
Tak, moment i zaraz będzie.
A może to trzeba liczyć. 1, 2, nie?
Nie, tutaj zaraz wyjdzie.
Czyli to jest, no co, strasznie paruje. Kurczę, to za duże będzie.
No za dużych nie ma co, bo będzie potem trzeba każdego obciąć, żeby to było ładne, równe.
No. Czyli co, nóż i obcinamy, tak?
Tak, albo obłamujemy, bo to się też dobrze obłamuje, upieczone.
Rozumiem. No tak, ale po co sobie dodatkową pracę robić, tak?
Ale trzeba za każdym, nie da się tak, żeby nie było.
No kurczę, w naszej kuchni jest to drugie takie nagranie, że trzeba robić szybko. Najpierw rolada z ziemniaczana.
Tak, rolada. No niestety.
Tak, i teraz wałeczki z ciasta na orzeszki.
Ale
Oj, naprawdę już? A czy my to będziemy wykładać, Asia? Pomóc, Asiu?
dobra, już jeszcze moment.
Bo to jest gorące.
Czy się zajrzy, zobaczy, czy to jest już, czy jeszcze nawet.
No to z tego co widzę, to są za duże te wałeczki, słuchaj.
No, niektóre tak.
Wszystko dużo za duże. Wiesz co, ja to tak zrobię, o.
Można poobcinać na mniejsze.
Takie mniejsze, bo będziemy mieć strasznie dużo pracy. Szaleństwo.
Zajrzę się.
Szaleństwo w kuchni naszej Miejskiego Domu Kultury dzisiaj się wkradło, ale damy radę.
No niestety. Tylko jakąś miseczkę bym chciała.
Miseczkę, a może talerz tam z góry, tak?
Talerz zabiorę.
I czym to będziesz? Asia, może ściereczkę ci dam. Poczekaj.
Ciszy.
Bo to jest gorące, Asiu.
Nie, nie jest gorące, tylko to się tak obcina i o.
Aha. O, jakie to kurde fajne. A to nożem? Nie, no nożem nie wolno.
Nie, no, bo by się petlą, łyżką nie, ale patykiem.
Łyżką też nie.
To wychodzi o ten, że był mniejszy, to już jest taka o.
To ładny, skorupka, ale piękna, zobaczcie, jaka piękna skorupka się zrobiła. Cudna.
I to musimy
Ten jest z kolei za duży, to musimy to wszystko odłamać albo nożem równiuteńko odkroić.
odłamać, tak? Mhm. Odkroić. A mogą być takie też nieforemne, my też to zjemy.
Mogą, nie ma.
Czyli zobaczcie, tak to wszystko wygląda.
Mówię, jak jest mało ciasta, to wychodzi tak.
O, jakie ładne, piękne są.
Więc można
Dobrze, zapraszamy Was za chwilkę. My się musimy uporać z tym ciastem, więc my pieczemy, a wy róbcie sobie kawę i czekajcie, zaraz do Was wracamy.
upiec teraz. O, i już kładziemy na stek.
Witamy Was ponownie. Mamy już przygotowane nasze łupinki z orzechów z ciasta, upieczone. Asia nam upiekła. Asiu, a teraz bardzo Cię proszę, nadzienie.
A teraz przygotowuję masę do tych orzeszków.
Rób i mów. A ja będę układać.
Pół kostki masła lub margaryny rozpuszczamy. Ja to już wrzuciłam, żeby się topiło. Do tego dodajemy pół szklanki niepełne cukru i 2 łyżeczki kakao. I to się musi pogotować 10 minut.
Aż 10 minut?
No, 10 powinno się.
No. Dobrze.
I później do tego, jak to zestawiamy z ognia, dodajemy szklankę orzechów włoskich skręconych w maszynce.
I
Można tych orzechów dodać sobie więcej, nie musi być szklanka, może być półtora czy dwie. I do tego dodajemy jeszcze półtorej szklanki mleka w proszku. I tak mleka w proszku i tak powstaje masa do orzeszków.
Mleka w proszku, tak?
Oprócz tego dodajemy obrane te orzeszki. One mają takie brzegi, więc obieramy te brzegi z tych orzeszków. Tu są na talerzu poobierane. Wsypujemy również do tej masy te łupinki.
To ciasto, tak?
Tak. I dodajemy jeszcze, można dodać wafli. Jak są duże wafle, takie andrutów, można do tego jeszcze dodać andrutów.
Takich andrutów. Ale to musimy jak rozdrobnić, pokroić na drobno.
Tak, pognieść, po prostu pognieść tak drobno, żeby był.
Ile? Z pół takiego wafla?
No jeden nawet cały.
Jeden nawet. Dobrze. Czyli tak, ty masz 10 minut, a jak później długo jeszcze prażysz mleko w proszku z orzechami w tej masie?
To już krótko.
Krótko.
Parę minut, nawet mleko jak wsypuję, to już po mleku, nie prażę tego mleka, tylko po prostu orzechy, żeby się...
Tylko mieszasz. Dobrze. I potem tą ciepłą masę musimy poczekać, aż wystygnie. Czy ciepłą masę nakładamy na nasze...
Nie, masa musi być gęsta i ciepła, bo ona szybko stygnie i później by nam się te orzeszki nie posklejały.
Stygnie? Nie posklejały się. No dobrze, a co w momencie, kiedy na przykład masa nam wystygnie i no bo tu jednak jest dużo, zobacz, cały talerz, zanim my to poskładamy.
Ale to idzie bardzo szybciutko nakładanie, także nie ma problemu.
Idzie bardzo szybciutko. Zachęcamy do zrobienia orzeszków, żeby było szybko, więc my we trzy osoby Obierałyśmy nasze orzeszki z tego mącznego ciasta i wyszły właśnie takie orzeszki, więc myślę, że w dwójkę sobie damy radę i będziemy je faszerować i obierać.
Szybko się robi. Będziemy nakładać. Szybciutko. Tak, bo to łyżeczką tylko nakładamy i sklejamy.
Dobrze. Czyli na razie Wam pięknie dziękujemy. Prażymy nasze kakałko z masełkiem. Tak? I za chwileczkę do Was wracamy.
Tak, tak.
Ja się biorę za gniecenie.
Gniecenie andrutu. Można na talerz do tego i już.
Dobrze, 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 dziękuję. Tak. Ja się biorę za pracę, a Wy musicie chwilkę poczekać.
Proszę.
Słuchajcie, no powiem Wam, że przygód jest bardzo wiele różnych, bo Asia, pochwalimy się czy nie?
Nie chwalimy się,
Nie, no pochwalimy się, bo gdyby się tak zdarzyło naszym słuchaczom, widzom, to musimy powiedzieć, że masło nam się z kakałkiem zważyło.
że
Ale wcale się tym nie przejmujcie, bo zawsze wszystko można uratować, nic nie wyrzucamy, bo pamiętajcie, że dołożyliśmy do
masy,
nasze ciasto, które żeśmy uzyskali z pieczenia, pokruszyliśmy andrut, wsypaliśmy wszystko i nam się zrobiło to wtedy gęste, ale dodałyśmy mleka, zwykłego mleka.
tak, orzeszki, mleko
Podgrzałyśmy to wszystko i teraz ciepłe nakładamy już do naszych skorupek.
i łączymy połóweczki.
Tak, wszystko. Ale Asia tu jeszcze coś dodała takiego. Mówimy?
No można.
Dla starszych, tak, dla starszych, wieloletnich możemy sobie dołączyć tutaj kilka procentów.
Można dodać. Wlać.
A wiecie o jakie?
Czy to wódka, czy spirytus.
Bardzo ważny element.
Zawsze smakowo lepszy.
Lepsze. Tak, że dla dzieci robimy bez, a dla dorosłych robimy z. Słuchajcie,
I proszę sobie popatrzeć, jak to szybko idzie.
jak my tutaj się bawimy. Zabawa jest świetna.
Także
Efekty naszej pracy widać. Asieńko, my zapraszamy Was wszystkich do tego, żeby skorzystać z naszego przepisu.
przepisu.
Pozdrawiamy Was serdecznie, do miłego zobaczenia i życzymy Wam miłego dnia. Uśmiechamy się do Was. Pa.
Pa, pa.